Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam przedstawić rozkład Tarota na 18 lutego 2022 dla wszystkich znaków. Kartę przełożyłam i tradycyjnie wylosuję dwie karty. Pierwsza karta Mag. Druga karta siódemka kielichów. Dziś możemy być rozgadani i może nam zabraknąć brak wyczucia. Możemy wykorzystać ludzką naiwność lub słabość. Również w dniu dzisiejszym możemy naciskać. Dziś nie wystarczy być mądrą osobą. Potrzebne jest coś więcej. Dziś możemy ukryć swoje manipulacje. Możemy walczyć ze swoimi kompleksami. Również trudno nam będzie podjąć decyzję. Możemy być w dniu dzisiejszym nieśmiali. Dziś ktoś może oglądać nas na portalu. Niektóre panie mogą mieć cichego wielbiciela. Dziś będziemy zainteresowani nowościami. Dziś dużo spraw załatwimy. Pewna sprawa może nas zaskoczyć. Stara miłość nie rdzewieje. Dziś powinniśmy być kreatywni, bo swoją kreatywność dobrze sprzedamy i będziemy bardzo zadowoleni. Niektórzy powinni podjąć leczenie i nie ukrywać informacji o aktualnym stanie zdrowia. Rada? Twoje życie, twój związek i to wszystko. Karty anielskie. Wielkie, szczęśliwe zmiany. Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot w Ośpie.